Dzień dobry, nazywam się Magdalena Sajdak, jestem właścicielką Studia Mody Ślubnej w Jaśle, a zarazem stylistką wizerunku. Obecnie jesteśmy w trakcie realizacji jednej z trzech części projektu pod tytułem Metamorfoza wizerunku. Projekt budzi spore zainteresowanie. Zgłosiło się do nas ponad 20 pań, z których wybrałyśmy 3. Projekt przebiega w kilku etapach. Pierwszym etapem było spotkanie ze mną, czyli ze stylistą wizerunku. Pani Renata została poddana analizie kolorystycznej, która polegała na ustaleniu jej typu urody. Na podstawie przeprowadzonego wywiadu określiłam pani Renacie typ sylwetki, dobrałam odpowiednie ubrania w butiku Pretty Woman i dodatkowo wybrałyśmy się na zakupy do optyka po okulary. Po ustaleniu wszystkich szczegółów rozpoczęliśmy przygotowania do właściwej zmiany wizerunku pani Renaty.
Shake it, rave it, love it, eat it.
Etap drugi odbył się w studio Enzo. Pani Renata odbyła konsultację z fryzjerką i kosmetyczką. Ustaliłyśmy kształt fryzury i kolory w makijażu. Zmieniłyśmy pani Renacie kolor włosów z miedziano-złotego w tonacji ciepłej na chłodny, ciemny brąz. Pani Renata jest typową zimą, więc kolory odpowiednie dla jej typu urody są w tonacji chłodnej. Makijaż został wykonany w kolorach różu, granatu i kremu. Podkreśliłyśmy też usta różową pomadką. Paznokcie są w kolorach niebieskim i różowym. Po najbardziej czasochłonnym etapie przyszedł czas na profesjonalną sesję zdjęciową. Odbyła się ona w Lady Gym, siłowni dla kobiet. Tam pani Renata ubrała przygotowaną przeze mnie stylizację w stylu casual. Są to białe spodnie rurki, szara koszula zakrywająca linię bioder i szary płaszcz. Dodatki to kopertówka w kolorze fuksji, szafirowo-granatowe czółenka i błękitny długi naszyjnik. W projekcie Metamorfoza wizerunku wzięło udział 5 firm. Studio Mody Ślubnej Magdalena Sajdak, Studio Enzo Fryzjerstwo i Kosmetyka, Lady Gym Siłownia dla Kobiet, Butik Pretty Woman oraz fotograf Dawid DeLong. Patronat medialny objął portal miastojasło.pl. Dziękujemy.